Mateusz, zdradź proszę kibicom, jak to się stało, że trafiłeś na sportową.
No poprzez testy byłem tutaj kilka tygodni testowany. Sztab wyraził pozytywną opinię i gdzieś trafiłem po prostu tutaj, tak.
Pro, zdradź y, również proszę, jak przyjęła cię szatnia po, tych, po tym okresie, kiedy się tutaj pojawiłeś, jak przebiegła aklimatyzacja.
Właściwie jestem na tyle długo tutaj już, że dobrze to przebiegło. Gdzieś parę osób znałem też już wcześniej. No i po prostu łatwiej mi było wejść do takiej szatni. Też nie jestem już najmłodszy, że tak powiem.
Jak odbierasz po, tych, po tym okresie, kiedy się tu pojawiłeś, cały klub, infrastrukturę, drużynę, to wszystko, co jest tutaj na miejscu?
No na pewno trzeba przyznać, że nie jest to klub, który, że tak powiem, zasługuje na tą ligę, w której jest. Widać to, że po prostu jest to wszystko przygotowane na wyższe ligi, czy też boiska, stadion. Drużyna też bardzo dobrze sobie radzi w okresie przygotowawczym póki co, z tego co widzę. Także dobrze to wygląda.
Jakie cele stawiasz sam przed sobą, przed drużyną na tą rundę rewanżową trzeciej ligi?
Ja osobiście bardzo bym chciał awansować do wyższej ligi z G K S-em teraz, jak tutaj przychodzę. Właściwie przychodzę tutaj z takim celem. Myślę, że jest to gdzieś spokojnie do zrobienia.
No to teraz zareklamuj się. Mocne boiskowe strony Mateusza Malca.
Przede wszystkim myślę, że dribbling, przegląd pola, dobry strzał, no i obunożność.